Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale. Nim zaczniemy, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na aukcję użytkownika Aremso. Link do tych aukcji macie w deskrypcji. Polecam je z tego względu, że naprawdę monety są w bardzo korzystnej cenie, a dodatkowo wysyłane są one z automatu, co oznacza, że na wasze zakupy będziecie czekać dosłownie do 5 minut, więc wszystko odbywa się szybko, sprawnie, no i przede wszystkim uczciwie, więc jeszcze raz zapraszam, link macie w opisie, a tymczasem lecimy z paczkami, jak widzicie. Tak, jak widzicie, jest złota paczka zawodników premium za 25 tysięcy, nigdy nie byłem zwolennikiem otwierania takich paczek, ale za chwilę otworzę jedną taką, no i zakończymy to wszystko paczkami za 7,5K. Jeszcze chciałbym tylko wspomnieć, że otwieram to ze starym Team of the Week, czyli otwieram to jeszcze wtedy, gdy do wygrania są, do wylosowania są inform Ibrahimowicz między innymi, więc mam nadzieję, że coś trafimy. No i Falka otwieram paczkę za 25 tysięcy. W tym momencie ja się nie patrzę na ekran, no i mam nadzieję, że jak otworzę oczy, to zobaczę jakąś czarną kartę. Więc odliczam powoli 5, 4, 3, 2, 1. No i widzę gówno. Widzę gówno, paczka tragiczna, tak jak mówiłem, te paczki się naprawdę w głównej, nie, inaczej, w większości się nie spłacają, więc po prostu nie polecam ich otwierania. Wezmę sobie tych zawodników, którzy ewentualnie kiedyś do jakiegoś składu mi się mogą przydać. Chociaż i tak tutaj niewielu, niewielu takich jest, a w zasadzie tylko dwóch, więc ich wysyłam do klubu, wszystko ino na Quicksellu. I lecimy już z paczkami za 7,5K. No niewiele tego zostało, jak widzicie, przez tą paczkę za 7, Boże, za 25K, więc szczerze to wątpię, że coś trafimy w tym otwieraniu paczek, no ale może i jej zrobi nam psikusa i w tych trzech za 7,5K trafimy kogoś naprawdę dobrego. W pierwszej trafiamy Ecuele Mangę, a więc zawodnika z Gabonu bodajże, dokładnie tak, z FC Lorient z Ligę. Jest to absolutnie bardzo słaba paczka, najwyższa overall 79, więc co ja tutaj od tej paczki wymagam? Wezmę sobie kondycję tylko oraz kontrakt menadżera, do tego jakieś stroje tutaj, ale raczej bardzo, bardzo średniawe, więc wszystko na Quicksellu i lecimy z kolejną paczką. Paczka numer 3, tym razem Stefan El Shaarawy, no i kogo nam przyniesie Egipcjanin? Przekonamy się, nie, inaczej, Włoch z egipskimi korzeniami, bo to nie jest Egipcjanin. I zobaczmy, El Shaarawy przynosi nam, nie wiem, coś się zbugowało teraz ostro, ale mimo tego bugu trafiliśmy kolejne gówno, Leandro Damiao. Mimo dobrych statystyk, no wezmę cię do klubu, ale Ty nie jesteś wartościowym graczem. Mam artystę jeszcze. Ligę do Brazylii, no to nic mi się tutaj z tego nie przyda. Wezmę sobie kondychę. No i wszystko niestety muszę na Quicksellu sprzedać. Dwie ostatnie paczki. Jest Falcao, jest Falcao, jest Falcao, więc skoro jest Falcao, no to liczę. Liczę teraz na naprawdę coś dobrego w tej przedostatniej paczce. Falcao przynosi mi Berbatowa. Przepraszam bardzo, czy Berbatow nie gra przypadkiem w Monako? Oczywiście, że gra, czyli jest to jeszcze nieprzetransferowana karta. Fajne stroje. Rayo Vallecano oraz AJ Auxerre, byłej drużyny już dawno, już dawno temu Arka Jelenia. Arka Jelenia, jak on się nazywa? Ireneusza Jelenia, o. Dodatkowo trafiamy Ustariego, o, przetransferowany Ustari. Jak wiecie, mam go w serii paczkami pochwałę. On gra w Sunderlandzie, lol. Do tego Bender oraz Berbatow, no nikt z nich tutaj wartościowy absolutnie nie jest, do tego jeszcze Inigo Martinez. No zawodnicy ok, ale jeśli chodzi o ich cenę na rynku, to zdecydowane nie. No i niestety bez nawet gracza wartego 5K przechodzimy do ostatniej paczki w tym odcinku. W tym momencie chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za poświęcenie czasu na oglądnięcie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę, skomentujcie. No i zapraszam was jeszcze raz na aukcje, do których link macie w opisie, a tymczasem lecimy z ostatnią paczką. No i cóż, Arturo Vidal kończy to króciutkie otwieranie paczek, bo to mniej niż 5 minut ma w tym momencie. I w ostatniej paczce trafiamy Suarez! Suarez! Tak! Fuck yes! Ja pierdzielę! Aż mi serce stanie zaraz. W mordę jeża pizdy wszystko. Ja pierdzielę! Luis Suarez! 88 overall. Wczoraj oglądałem wariata Szakala, jak trafił Sturridge'a i Suareza w jednej paczce. Teraz ja trafiam Suareza. Tak! Kurde! Nice, naprawdę nice. Zobaczmy, ile jest wart Luis Suarez. 88 overall, bo przecież to jest przetransferowana, nie jest przetransferowana, tylko zupgrade'owana karta. No nie ma tutaj zasranej jej, buguje wszystko. Nieważne, z tego co pamiętam, to on jest warty około 150 tysięcy, więc... Boże, Boże, dziękuję, dziękuję naprawdę za to otwieranie paczek Aremso. Dzięki Aremso za końce, no i jeszcze raz, jeszcze raz polecam jego aukcje, bo jak widzicie są naprawdę jego końce szczęśliwe, dodatkowo fajne stroje Basel, Strażnik, naprawdę spoko paczka.
Kurde, nigdy bym się nie spodziewał, że trafię Suareza. Jest to najwyższa karta o najwyższym overallu, jaką trafiłem w FIFA 14. Trafiłem o tym samym overallu Dawida Silva na webapie. No ale kurde, David Silva, Luis Suarez to jest nieporównywalne, to jest nieporównywalne. Mimo że dwaj genialni zawodnicy, to na wizji takiej dobrej karty jeszcze nie trafiłem. Więc powtarzam, jeśli to otwieranie paczek wam się podobało, dajcie łapkę, skomentujcie. No i wielkie dzięki i Aremso, i jej, no i też wam za poświęcony czas. Mój Goldzor, na razie i pa pa!